Wrócił kierownik, wrócił, wrócił kierownik, wrócił kierownik. Witam wszystkich serdecznie. Rafciu dzisiaj w końcu w szampańskim humorze, bo wszystko się zaczęło układać ze zdrowiem. Znaczy to już nie przesadzajmy, że, że ten, że jakiś mega chory byłem, ale zapalenie zatok tutaj dla Rafała doskwierało, doskwierało. No i co? No i ostatni, ostatnia tabletka antybiotyku, już czuję się zdrowy, czuję się dobrze. Niedługo zapalę cygarko tutaj. Ku- Pięknie, pięknie. Życie, życie w końcu ma sens, poza tym pierwszy raz od dwóch dni się wyspałem, nie? No zobaczmy, co było na tym... Uff, nie mogę oddychać. Na mini podcaście. Ej, ja, ja wam powiem, że pięćdziesiąt pompek dla mnie to jest jak rozgrzewka normalnie, nie? A dzisiaj prawie umarłem. Jezu, ja, ja wiedziałem, że antybiotyk wyniszcza organizm, a nie wiedziałem, że aż tak. O ja...
Powiedział się tym razem o Przemku Pro, zarzuca mu nastawienie w kontaktach tylko w celu wybicia się. Mokry Suchar widzi duży potencjał charytatywny w kolejnej edycji Gali Bitej Śmietanki. Tomasz Kamel i Maciej Dąbrowski wypowiedzieli się o konflikcie medialnym na linii wojewódzki żurnalista. I Samuś z ciekawym wstępem do materiału mogącym sugerować nastawienie do nadchodzących zmian YouTube'a w sprawie skrzynek. Zacznijmy od głównego tematu. Mini Majk z kolejnym wywiadem i tym razem dość mocno ocenił Przemka Pro. Ostatni czas w medialnym wykonaniu Mini Majka to promocja książki i automatycznie jest więcej wypowiedzi z jego strony i przekazów na temat jego odczuć z czasów ekipy. Wiemy już, że priorytetem Friza i wujka Łukiego był po prostu biznes i właśnie tak podchodzi do działań ze starą ekipą. Natomiast wczoraj, co ciekawe, postanowił dość mocno ocenić Przemka Pro.
Byli, był ten Przemek Pro, który mm, mm, za przeproszeniem przed każdą kamerę wchodził parcie na szkło, jakiego jeszcze u nikogo nie widziałem, więc po prostu mówię, dobra, wracamy do Polski i trzeba się ewakuować.
No i patrząc na to, ile osób przewinęło się przez ekipę, to ocena jako osoba najmocniej dążąca do pokazania się przed kamerami jest dość ciekawa. Jest to jedna z prawdopodobnie niewielu wypowiedzi Mini Majka w
Ej, dobra, tylko wie, wiecie, jaki jest, jest generalnie problem? Znaczy ja, uwa ja uważam, ja uważam, że ten mini Majk to ma rację odnośnie tego Przemka Pro, nie? Bo on widać, że on jest atencyjny, głośny, on k***a łaknie atencji ile się tylko da. Widać, że, że tam wiesz, no k***a, jest po prostu poszukiwanie usilne kamery, jak kamera go nie widzi, to się przed nią wepcha i, i to jest widać gołym okiem. Tylko ja też nie lubię jednej rzeczy, bo, bo jak to jest, że to, to jest dla mnie po prostu rzecz niezrozumiała i ja też nie lubię przez to takich osób. Ja nie, nie lubię przez to takich osób, bo masz takiego mini Majka, mini Majka, który de facto dostał szansę na lepsze życie tylko dlatego, że był k***em. I teraz tak, ja, ja, ja ogólnie do, do mini Majka to mam taki różnorodny stosunek, bo z jednej strony mam świadomość tego, że ten chłopaczek mały miał życie, nie? Był pewnie popychadłem w szkole, spuszczali mu głowę w kiblu, więc miał I potem nagle, magicznie, przez rzecz, która go zniszczyła, czyli przez wadę genetyczną, stał się jakimś wielkim przedmiotem kultu małych dzieci, nie? Bo wypromował go Friz. I prawda jest taka, że Friz, nawet jeżeli wykorzystuje swoich pracowników tylko i wyłącznie w celach zarobkowych, to tak zupełnie szczerze, co ten Friz jest winny takiemu Mini Mike'owi? Mini Majk nie był nigdy jego kolegą. On poznał Mini Mike'a w ten sposób, że napisał na Facebooku post, że szuka karła do ekipy, żeby było śmiesznie, żeby go... Więc ja nie rozumiem, ja, ja uważam, że tak czy inaczej, biorąc pod uwagę, wiesz, jakby potencjalne zyski i straty, to ten Mini Majk to powinien się cieszyć, że ten Friz na niego spojrzał i chciał na nim pieniądze zarobić, bo dzięki temu chłop wyszedł ze skrajnej biedy i stał się człowiekiem, który, który bądź co bądź ma możliwości zarobkowe. I ja uważam, że to też, to też jakby na, na, na to trochę szerzej trzeba spojrzeć, no bo, no bo z jakiej racji ten Friz ma być mu winien, nie wiem, cokolwiek przyjacielskiego, skoro on go poznał poprzez Facebooka? Stary, jakby chłop zamieścił wpis na Facebooku mówiący o tym, że szuka pracownika, a Mini Majk był tym pracownikiem. No. Ale mówili w nucie ekipa, że to rodzina, jednak Mrożon wybrał biznes i siano. No to jest oczywiste, że jest to zwykły element promocji biznesu, stary. To ja, ja wiem, że Mini Majk wygląda, jakby miał dziesięć lat, ale jego mózg nie zatrzymał się w rozwoju na etapie dziesięciolatka i on ma świadomość tego, że pewne rzeczy są tylko i wyłącznie biznesową kalkulacją. No. Potem też trzeba na to spojrzeć trochę z innej perspektywy, bo, bo ludzie idą z pochodniami, w ogóle teraz Friz jest nielubiany i nie dziwne. Ja też za Frizem nie przepadam, ale jedno to jest przepadać za jakimś człowiekiem, a inne to jest chować jakiś lekki obiektywizm wobec rzeczy, które się dzieją. Dlaczego Mini Majk idzie na, na podcast do żurnalisty i już żurnalisty wypowiada się w taki negatywny sposób na temat Przemka Pro, Friza i tak dalej, dopiero wtedy, kiedy książkę wydał? Dlaczego akurat, dlaczego akurat te wypowiedzi są wtedy, kiedy trzeba książkę zapromować? To jak to świadczy o tobie? Przez lata milczysz, mówisz niewiele albo nic, niewiele albo nic, a nagle jak wydajesz książkę z wielkimi newsami, to idziesz i na kurwa swojego poprzedniego kolegę biznesowego. Także sorry, sorry, ale dla mnie to, co zrobił Mini Majk, jest takim samym s***stwem jak to, co zrobił Friz. Takim samym. Jakby tu, tu, tu po prostu dwóch Spider-Manów na siebie palcem wskazuje. No.
stylu na temat innych osób, z którymi współpracował w ekipie. Natomiast podejście może wynikać z faktu, iż intencje Przemka w kontakcie z nim czy starymi
O kur... Przez przypadek antybiotyk otworzyłem, bo się zamyśliłem. Ja p***le, ja to za parę godzin muszę wziąć. Chuj, bym tego nie zgubił. Dobra, jestem.
ekipowiczami nie uważa za szczere.
Znaczy się kiedyś go bardzo lubiłem, ale też ta znajomość jego, te intencje wobec nas nie były szczere, tylko po prostu po to, żeby się stać kimś. Zadawał się z nami, żeby po prostu tak naprawdę dostać się do ekipy. No i tak naprawdę każdy to powie. Najpierw siedział z nami, a później siedział z Karolem, co nie?
A, dobra, on o tym Przemku Pro teraz mówi. O, to, to tu jestem w stanie osobiście, nie wiem, jakie jest wasze zdanie, ale ja akurat uważam, że Mini Majk nie ma prawa mieć żadnych pretensji do Friza, żadnych. Natomiast uważam, że do Przemka Pro ma prawo mieć pretensje. Jeżeli Przemek Pro w momencie, w którym był tam montażystą, czy był jakąś osobą po drugiej stronie kamery, nie wiem, kim on tam dokładnie był, lizał ekipowiczom, a kiedy nagle się udało, wiesz, jakby zrobić biznes na tym, to na tych ekipowiczów się i poszedł lizać Karolowi, no to do niego można mieć problem, ale Friz tutaj nie zawinił niczym imo. Ale też dzięki wszystkim członkom ekipy Friz odniósł taki sukces, oni nawet za te lody nie mieli kasy, to samo z płytą, tylko Friz z tego zarabia, trochę nie w porządku. Tylko widzisz, tylko patrz, tylko patrz, jakby, bo to zależy, bo to zależy, ja, czy ja się częściowo, inaczej, jakby to powiedzieć, jakby to powiedzieć. O, my u nas w naszej takiej ekipie grupy znajomych, mówię ekipy znajomych, bo my nie tworzymy wspólnie treści do internetu, jakby jedyne osoby, które współpracują internetowo w jakikolwiek sposób, to jestem ja i Sergiusz, nie? Ale kolegów mamy więcej, takich internetowych. Jest Ciastko, jest Graczol, jest Natural, jest Mistrzu. Tak, my robimy cokolwiek w grupie tych naszych kur... znajomych, naszych kolegów, naszych, nie wiem, przyjaciół, to my byśmy się wtedy wszystkim dzielili porówno. Niezależnie od tego, kto jak duży kanał ma, kto jak du- duży ruch wygeneruje, my, my, się, my się dzielimy wszystkim porówno, zawsze, nieważne co robimy, bo my jesteśmy faktycznie przyjaciółmi. Natomiast tutaj to nie ma przyjaźni, jakby spójrz, spójrz na to troszeczkę w inny sposób. Spójrz na to troszeczkę w inny sposób, nie? Znaczy, ja rozumiem, że z moralnego punktu widzenia dla kogoś rację może mieć mini Majk, ale z biznesowego punktu widzenia, a biznes jednak, a moralność to są dwie odrębne kwestie, to wygląda trochę inaczej. Masz takiego Friza. Friza, który ma dosyć duży kanał na YouTube, nie? Dosyć duży kanał na YouTube. I on przychodzi i mówi, dobra, wykładam, wykładam budżet, wykładam powiedzmy czterysta tysięcy złotych, całe oszczędności mojego życia, bo pamiętajcie, że jak Friz yy, zainwestował w ekipę, to dla niego były potężne pieniądze, nie? Mówi, wezmę sobie influencerów, których wypromuję, z którymi razem zrobię projekt. Jeżeli to on był człowiekiem, który ryzykował kapitałem i to on był człowiekiem, który już na samym początku dawał kapitał zasięgowy, to uważam, że rzeczą naturalną i normalną jest, że to on czerpie dużo większe korzyści z potencjalnych współprac i z potencjalnych ruchów, które generują, nie? Natomiast ci ludzie, którzy do niego dochodzą, którzy wszystko mają za darmo, czyli mają, wiesz, na początku powiedzmy nocleg za darmo, mają yy, kanały swoje zakładają i tak dalej, to oni patrzą na to long-termowo. No, więc teraz tak, gdyby to była grupa przyjaciół, to ten Friz uważam, że powinien się z nimi dzielić przychodami z lodów na przykład. Ale jeżeli oni podpisali średnio, średnio dogodne dla siebie kontrakty, to dlaczego miałby to robić? No jakby zobacz, stary, z drugiej strony, w jaki sposób była prowadzona ta mm, Dom X. Tam są dopiero stare kontrakty, tam są dopiero kontrakty, no, dziadowskie, nie? Jakby, o co chodzi? O co, jakby różnica, różnica między Teamem X a ekipą, jeżeli chodzi o same kontrakty. Mini Majk założył sobie restaurację, nie? On, on teraz sushi produkuje. Znaczy on tylko je roznosi, bo to jest śmieszne, że sushi nosi. Nie no, żartuję, no ale wiesz, no ma swoją restaurację, nie? To jak on ma tę swoją restaurację, to jestem pewien, że Friz nie bierze od niego procent, bo nie ma prawa brać od niego procent, tak moralnie nawet nie ma prawa, nie? Natomiast wiecie, jak to działa w Teamie X? W Teamie X, jak ktoś by założył swoją restaurację i tę restaurację promowałby na swoich socialach, to wiecie, że musiałby płacić haracz dla Teamu X, dlatego że według umowy to oni zarabiają w tym momencie na wizerunku, który stworzył Team X, więc w czystej teorii Karol mógł też ich tak zniewolić, a tego nie zrobił. Byłoby to jak najbardziej, ale wiesz, jakby meritum jest takie, meritum jest takie, jeżeli ktoś ci podsuwa umowę, a ty ją podpisujesz, to nie masz prawa mieć pretensji do osoby, że tę umowę ci dała, masz prawo mieć jedynie pretensje do siebie, że byłeś na tyle głupi, że je podpisałeś. No. Tylko teraz kolejna kwestia, nie? Kolejna kwestia. Jakby co jest lepsze? Co jest lepsze? Co jest lepsze? Mieć dwadzieścia procent ze stu tysięcy złotych na przykład, czy mieć sto procent z zero złotych? No stary, dzięki Karolowi oni zaczęli zarabiać dobre pieniądze. To, że zabierał im dużą część dochodów, to dzierna pala kaloszy. Oni powinni się cieszyć, że miał z czego im zabrać. No kurwa, no tak to wygląda. I to, i to jest to, co napisałaś. Jakby nie friz, to on by nie siedział żurnalisty. Bo to fajnie się patrzy, fajnie się patrzy zero-jedynkowo z perspektywy człowieka, który, który jest niby poszkodowany. Ale ta droga jest dużo dłuższa i dużo bardziej zawiła.